Cześć! Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam bardzo podziękować za zdjęcia Waszych prac. Bardzo solidnie i bardzo dobrze je wykonujecie. Pięknie pokolorowane książeczki zrobiliście. No i nie wiedziałam, że macie też takie talenty kulinarne. No, byłam pod wrażeniem, Mateusz, Twoich przepięknych kanapek. No Wiki, Twoje naleśniki z jabłkami musiały smakować obłędnie. Postaram się je zrobić według Twojego przepisu. Kacper, Twój twarożek też wyglądał przepysznie. No szkoda, że nie mogłam tych rzeczy spróbować. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować troszeczkę inny sposób lekcji. Już Wam obiecałam, że teraz w taki sposób będziemy się spotykać i w taki sposób będziecie wykonywać wszystkie zadania. A bohaterami dzisiejszego zajęcia będą o te przedmioty. No i tak po kolei. Co to takiego jest? No to linijka, tak? Linijeczką możemy zmierzyć no, różne rzeczy. Ja na przykład mam tutaj pendrive i mogę sobie zmierzyć, że mój pendrive to ma o tutaj 5 centymetrów. Możemy sobie zmierzyć na przykład, nie wiem, długość paluszka. O, mój paluszek ma 6 centymetrów. Przypomnę jeszcze, że jak będziecie przykładać centymetr, to będziecie przykładać linijkę, to pamiętajcie o tym, że mierzymy zawsze od zera. Drugim takim przedmiotem, słuchajcie, to jest miara krawiecka. Taką miarą posługują się krawcowe. I żeby uszyć ubranko, spodnie, albo bluzeczkę, albo spódniczkę, to oczywiście muszą zmierzyć, jakie mamy wymiary. I możemy sobie zmierzyć długość rączki, obwód pasa, czy długość na przykład spódnicy, jaką chcemy mieć. A nawet obwód głowy sobie tutaj można zmierzyć. Zachęcam, jeżeli w domu macie takie miary, to spróbujcie się pobawić i zmierzyć u siostry, jaką ma, albo u brata, jaką ma długość ręki na przykład, albo mama, jaki ma obwód pasa, albo wy jaki macie tutaj obwód głowy. Przypominam, że tutaj również, słuchajcie, musicie poszukać sobie na tej miarce liczbę 0 i od zera mierzymy, po czym przytrzymujemy tutaj paluszkiem, gdzie nam się ta miarka tutaj zetknęła, gdzie się kończy. No i okazuje się, że i odczytujemy tutaj cyferki i okazuje się, że ja tutaj mam aż 56 centymetrów. No i dobrze. Kolejna nasza miareczka to jest no, taka miara budowlana, tak, jak gdyby dla majsterkowiczów, tak? Myślę, że widzieliście kiedyś może u taty w garażu, a może tata w domu ma taką miarkę i ona jest taka duża, ta moja miarka długa, ta moja miarka ma 5 metrów. Ona się tak fajnie wyciąga i tą miarką możemy zmierzyć na przykład długość stołu w kuchni albo długość całego pokoju czy korytarza. Też zachęcam do zabawy taką miareczką. Spróbujcie, jeżeli macie w domu taką, spróbujcie pobawić się i zmierzyć, no nie wiem co, długość stołu w kuchni, w pokoju albo długość swojego pokoju, może biurka. No, wymyślcie coś, pochwalcie się potem swoimi wymiarami. Chciałam Wam jeszcze pokazać właśnie, jak trzeba mierzyć linijeczką. Tutaj przygotowałam dla Was taką wirtualną linijkę i mamy trzy zakładki. Zakładka Tomka, zakładka Oli, zakładka Jacka i musimy zmierzyć. Tak jak powiedziałam, słuchajcie, przykładamy zawsze linijeczkę od zera i odczytujemy wynik tutaj końcowy. I nasza zakładka Tomka kończy się na cyferce 9, czyli ma 9 centymetrów. Teraz przechodzimy do zakładki Oli i zobaczcie, ona jest dłuższa. Przyłożyłam też, tutaj mamy 0, tutaj kończy nam się na liczbie 11, czyli ma 11 cm. Zmierzymy teraz zakładkę Jacka. Przykładam, tu mamy 0, tu kończy nam się na liczbie 6, czyli zakładka Jacka ma 6 cm. I pobawcie się w domu linijką, rysujcie sobie różne odcinki i próbujcie je pomierzyć, tak jak mówiłam. I tutaj właśnie chcę Was, tak, w jednym pliku dostaniecie, w jednym linku, przepraszam, dostaniecie całą lekcję, miara długości centymetr. Po kolei będziecie mogli sobie tutaj wykonywać wszystkie ćwiczenia. Życzę dobrej zabawy i do zobaczenia. Do jutra.